Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale Zielony Listek, z tej strony Paulina. Dzisiaj kolejny roślinny film przed nami, a mamy bardzo ładne zakończenie roku, słoneczne. No i pod to słoneczko dzisiaj myślę, że wypada pooglądać trochę roślin. Ostatnio w ankiecie na społeczności zapytałam Was, jakie rośliny chcielibyście zobaczyć mm, jako pierwsze w formie opowiedzenia, pokazania Wam mojej kolekcji danego gatunku. No i podałam Wam tam pięć różnych gatunków. E, oczywiście wygrały filodendrony. Drugie miejsce zajęły epipremna, których nie mam tak dużo, ale też chętnie Wam o nich opowiem. No i dzisiaj gwiazdami tego odcinka będą moje filodendrony, których mam około dwudziestu. To naprawdę całkiem sporo. Od razu powiem Wam, że e, moje filodendrony nie są jakichś takich gigantycznych rozmiarów. E, raczej są to rośliny małe. Kilka z nich nabyłam jeszcze niedawno, pod koniec tego roku właśnie. No i gdzieś tam staram się je uprawiać, poznawać ich potrzeby, żeby było im dobrze, żeby rosły ładnie, zdrowo. Nie skupiam się na tym, aby aktualnie produkowały jakieś duże liście, tylko żeby po prostu fajnie przetrwały zimę. A co będzie wiosną w przyszłym roku, no to zobaczymy. Na ten moment muszę przyznać, że naprawdę mi te rośliny sprawiają bardzo dużo radości, także cieszę się chwilą, cieszę się tym, co jest, tym, co mam i myślę, że możemy zacząć. Ponad dwadzieścia roślin to wcale nie tak mało, więc nie będę przeciągała tego wstępu. Zapraszam do spędzenia chwili ze mną wśród roślin. Pokażę Wam jedne z moich pierwszych filodendronów, które nabyłam. Są to filodendrony pnące, które niestety, ale właśnie podczas mojego wyjazdu na wakacje bardzo, bardzo ucierpiały przez atak wciornastka. I jest to taki uroczy, słuchajcie, duecik jak z Philodendron Scandens Brazil, ten zielono-żółty, oraz Philodendron Lemon Lime. Jeden z moich ulubieńców, który przepięknie rośnie w zachodnim oknie. Te filodendrony, podobnie jak Micans, którego zaraz Wam pokażę, no bardzo ucierpiały przez atak wciornastków i one niestety były przycięte no, przy samej ziemi, żeby nie powiedzieć przy samym tyłku, tak ładniej brzmi. No i to wszystko, co tutaj widzicie, no to jest odrodzenie się z popiołów. Te rośliny wypuściły te wszystkie listeczki, no praktycznie na nowo, przy czym to wszystko, te jaśniutkie limonkowe serduszka urocze, no to jest wypuszczone na przełomie listopada i grudnia. Także to są, można powiedzieć, takie jesienno-zimowe liście. Tego filodendrona przestawiłam, żeby dostawał takie resztki światła z lampy. On stoi na półce w salonie i jego jedynym takim źródłem światła to są takie bardzo rozproszone światło właśnie lampy, którą doświetlam roślinę. No i on troszeczkę przyhamował ze wzrostem.
Patrzę tutaj dokładnie, czy właśnie nie ma jakichś wciorów, bo właśnie jak wyjmowałam te wszystkie filodendrony, żeby je tu przynieść, no to na dwóch znalazłam jeszcze wciornastki. Wszystko Wam zaraz opowiem. Eee, ciężko się pozbyć tego dziadostwa, ale no już naprawdę e, nie patyczkuje się, tylko jedzie ostra chemia i w ogóle się nie przejmuję już niczym. Tylko robię opryski. Eee, widzicie, ja tu tak spojrzałam na tego Brazila, tutaj na te e, listeczki, no bo są naprawdę takie hipnotyzujące. Przepiękne ma te wybarwienia i w jednym z nadchodzących e, noworocznych odcinków poświęconych filodendronom, lubicie te odcinki, co bardzo mnie cieszy, prosicie o nie, abym nagrywała. No i mam tu kilka małych projektów do nagrania, między innymi te dwa filki będą połączone razem do jednej donicy. Myślę, że będą ładnie razem wyglądać, ładnie się uzupełniać i wywędrują właśnie na tą moją półeczkę w okno zachodnie do tej, do tej doniczki tutaj i będą sobie żyły razem. Będę miała zaoszczędzone miejsce, a temu filkowi na pewno zdecydowanie będzie lepiej w oknie zachodnim. I zobaczymy, jak urośnie przez wakacje. Kolejnym filodendronem blisko spokrewnionym z tymi właśnie dwoma poprzednimi jest filodendron Scandens micans, który podobnie, moi drodzy, jak te dwa poprzednie filki, był obcięty przy tyłku. Był przepiękny, był długi, no ale zjadły go wciornastki, więc go obcięłam. E, po czym wciornastki powróciły i musiałam mu zafundować kolejny oprysk. Troszkę uszkodzeń na liściach się e, jakby pojawiło po tych wciorach, ale tylko na nielicznych liściach. Reszta rośnie pięknie. Tutaj jakiś suchy. I to wszystko, kochani, wyrosło, można powiedzieć... Nie, no nie ma już. Jest ok. To wszystko tutaj wyrosło, można powiedzieć, od sierpnia, września, jakoś tak. Um, no, nie jest to zły wynik. Micans rósł sobie w drewnianej hojowej półeczce. Słuchajcie, w oknie południowo-wschodnim, więc miał bardzo dużo światła. Nadal go ma dużo, ale będę już go powoli przestawiać. Myśla, będę myśleć o zmianie stanowiska. Jeszcze niech troszkę podrośnie. Na razie są to takie, widzicie, młodociane listeczki. Bardzo go lubię, uważam go za przepiękną roślinę i jakby z drugiej strony nie wyobrażam sobie nie mieć go w swojej kolekcji filodendronów. Skoro jesteśmy przy Mikansie, to nie sposób nie wspomnieć o moim filodendronie Camposportoanum, którego razem sobie w, przy okazji przesadzania jakiś czas temu e, przesadzaliśmy e, do większej donicy. Ja go też pocięłam. On był w postaci takiego długiego, jednego pięknego e, pnącza, pędu. Widzicie, to już jest, e, już teraz będę sprawdzała, Czy na pewno, bo on też był w wakacje zaatakowany. No słuchajcie, tutaj wszystkie te sadzonki się fajnie przyjęły, podjęły wzrost. Może tutaj zobaczycie, sporo młodych listków wypuszcza. Tutaj do góry też idą młode listki, więc on rośnie. Palik, e, palik mu muszę przedłużyć, jest niestety suchy. Jest niestety tutaj sucho. Jest taki chrupiący, e, suchy mech w środku. Wiecie co? Po tym jak sobie te paliki uzupełniłam mchem, no to muszę Wam przyznać, że ciężko mi jest utrzymać je, wiecie, wilgotne, mokre. Wysychają mi one szybciej, nieraz na tydzień, także zastanawiam się, jaki tutaj jest sens teraz tego, ale już widzę sens. Dobra, ten pęd tutaj, on mi się tutaj wrósł w palik białym korzonkiem. Właśnie to zobaczyłam. Także dobra, zaraz jak będę odstawiała, to nawilżę ten palik i jeszcze sobie dam szansę z tym wypełnieniem z mchu. Natomiast filodendron no, ma się dobrze po cięciu, po przesadzeniu, jak widzicie, jest dosyć gęsty. Lampa, światło z lampy pada na niego od góry, dlatego on się tak dziwnie tutaj układa, żeby jak najwięcej tego światła, wiecie, pozyskać dla siebie. Rośnie ładnie, bezproblemowo. Niedługo mu przedłużę ten palik i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, nie odeszłam jeszcze daleko od tematu tych y, skandensów. Mam tutaj kolejnego skandensa, tym razem w odmianie Cream Splash. I powinnam go pokazać y, przy właśnie przy tym Brazilu. Zobaczcie, on jest bardzo podobny do Brazila, tylko posiada mm, dodatkowo takie kremowe smugi, ma jakby takie trzy kolory. Tutaj tego kremowego koloru troszkę widać, jeżeli ładnie mi się tutaj wszystko wyostrzy. Jest to taka jaśniejsza smuga. Mam nadzieję, że jak dam temu filkowi więcej światła, to on mm, jeszcze będzie się ładniej wybarwiał. Co ciekawe, to jest właśnie ten filodendron od Damiana z Zielonego Okna i ukorzenił mi się tutaj znakomicie. Ja go tutaj pocięłam na mniejsze cząstki i zobaczcie, jakie on ma tutaj przepiękne korzonki. Już mogę w zasadzie myśleć o zapewnieniu mu domku nowego, <laughs> nowej doniczki i postawieniu go właśnie bliżej światła. Mam tutaj około trzy sadzonki, więc zrobi się z niego niedługo taka fajna, pełniejsza roślinka. No i oprócz tego mam w tym e, słoiczku rozmaitości jeszcze Syngonium Mainlandii, które ostatnio przyszło z Hopa, już wypuszcza e, korzonek i mm, oczywiście Amydrium zippelianum, które też już czeka na przesadzenie do docelowego podłoża. Tutaj powiem Wam, nie będzie teraz kolorowo. W ulubieńcach bodajże lipca pokazywałam Wam mojego filodendrona Ring of Fire, jaki był e, piękny, miał około pięć albo sześć liści takich dużych wypuszczonych u mnie. Niestety aktualnie wygląda ta roślina tak. Plusem jest to, że naprawdę że naprawdę tutaj ładnie się ukorzenił. On nie miał, wiecie co, oczyszczonych korzeni z mchu, bo przyszedł do mnie w takiej doniczuszce w zaschniętym mchu i ja z tym mchem go włożyłam do tej doniczki i jest mu bardzo dobrze, nie narzeka, poprzerastał sobie dalej tutaj w ziemię. Ten mech poszedł sobie w to podłoże, tutaj też widać fajne korzeniska, to jest jeden z powodów, dla których chcę wymienić wszystkie doniczki na przezroczyste. No niestety, ale wciornastek również tutaj mi tego filodendrona nieźle poturbował. Rozwijał się tutaj niedawno też nowy liść i w tym liściu też było dużo młodych wciorów. One lubią młode liście. Natomiast ten już wychodzi zdrowy. Jak Wam się dzieje coś właśnie z młodymi liśćmi, które dopiero się rozwijają, są brzydkie, brązowieją, nie chcą się ładnie rozwinąć, no to może być oznaka, że tam już żeruje larwa wciornastka. Przykro, ale z drugiej strony głowa do góry, bo roślina żyje. Jest już zdrowa, po wciorze ani śladu, idzie nowy listek, znowu się zagęści, idzie wiosna, więc będzie dobrze. Kolejny filodendron to filodendron, który był największy, jaki miałam w kolekcji. Jest to filodendron Painted Lady, którą pocięłam. Pocięłam i ukorzeniam od nowa, ponieważ przestał mi się podobać jej pokrój i chyba nic mi z tego pocięcia nie, nie wyjdzie, bo widzę, że, że mi tutaj zaczyna znowu gnić coś. Słuchajcie, korzenie mi w ogóle nie chcą się tutaj uaktywniać. Słuchajcie, no i nie wiem, potnę to chyba na trzy i wsadzę po prostu w perlit i zobaczę. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że stracę tą roślinę. Nie odratuję jej. Natomiast jeszcze się postaram, powalczę, ale ona też nie jest taka droga, bardzo staniała ostatnio za taką emkową, ładną sadzonkę. Trzeba zapłacić już coś w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych, więc jeśli bardzo się uprę, no to sobie ją w przyszłym roku odkupię. No na razie moja Painted Lady na cięcie nie zareagowała dobrze. Pożyjemy, zobaczymy. Jest jak jest, natomiast teraz pokażę Wam z miłą chęcią, jak się ma mój filodendron squamiferum. Popatrzcie, jak ten gagatek się rozrósł. Piękny, duży liść, błyszczący. Mnóstwo nowych wychodzi. On teraz stoi na parapecie okna zachodniego. Popatrzcie na te niesamowite tutaj ogonki liściowe, włochate. Stoi na parapecie okna zachodniego, więc teraz już w ogóle jakoś się tak powyginał mi do tego światła, żeby, wiecie, ustawić się i jak najwięcej dla siebie em, tego światełka zdobyć. No ale tego, że, że pięknie rośnie, no to nie można mu zarzucić. Jest to jeden z prostszych e, filodendronów, e, jeden z bardziej okazałych i jeden z e, naprawdę dekoracyjnych, właśnie z racji na te mm, włochate ogonki e, liściowe. Niby popularny, ale bardzo taki, wiecie, jednocześnie oryginalny. Te dwa słowa się wykluczają trochę. Myślę, że jest to trochę niedoceniona roślina. Mm, bardzo interesująca, każdemu polecam. No dobra, to po tym okazałym filodendronie squamiferum przechodzimy sobie do maluszka, do filodendrona Soderini, którego razem przesadzaliśmy w ostatnim odcinku na moim blacie, w mojej kuchni. Uroczy maluszek o srebrzystych liściach, jest to taka miniaturka filodendrona Sodiroi. Przynajmniej tak był reklamowany w Hands of Plants. E, mi się podobało właśnie to, że będzie miał drobniejsze listki, ale nadal te listki będą takie, wiecie, srebrzyste. Bardzo lubię takie filodendrony. Także wiecie, cieszę się, że on już dostał taki swój palik, podpórkę, że ładnie rośnie, ukorzenił się. Korzonki puścił już z dwóch węzłów. E, także myślę, że już teraz będzie lepiej i troszeczkę przyspieszy na wzroście. No urocze są takie malutkie roślinki, przyznajcie sami, czy się ze mną zgadzacie. No dobra, jako że ten filodendron rósł w hydroponice, to mam tutaj jeszcze dwa, które właśnie mam w hydro. Przed Państwem mój filodendron White Knight. Jedyny, który został mi z tej mojej ulubionej trójki, White Wizard, White Princess, zostały zjedzone przez wciornastki. White Knight okazał się najsilniejszy, albo po prostu do niego jeszcze nie zdążyły dotrzeć. E, aczkolwiek on też zaliczył powrót wciorów, niestety niedawno. Widać to na jego kilku liściach, e, takie ślady po żerowaniu brązowe, które świadczą o tym, że właśnie wciornastki dobrze się bawiły w tych miejscach, w których te ślady są. Zobaczcie sami, rośnie nie najgorzej, trzyma się witalnie. Właśnie tutaj, na tym liściu, który się rozwijał, poznałam, że znowu ma wciornastki. Liść jest zdeformowany, ma taki właśnie brązowy kolor. Na nim żerował wciornastek mały. Liść byłby piękny, bo zapowiadał się na Half Moona, no ale niestety e, nic z tego nie wyszło przez szkodniki. Natomiast e, tutaj też stracił, tutaj też oderwałam jeden liść zjedzony przez wciornastka, ale ten tu nowy wypuszcza już zdrowy, także mam nadzieję, że e, na chwilę obecną inwazja została zażegnana i roślina będzie teraz produkowała dla mnie ładniejsze liście. Korci mnie, żeby sobie odkupić White Wizarda, wiecie? Nie wiem, czy się, nie wiem, czy to się tak nie skończy, że na początku roku właśnie sobie kupię, bo mi się White Wizard bardzo podoba. No i drugi filodendron w hydroponice, no to jest, moi drodzy, filodendron Burle Marx Variegata, którego ukorzeniamy właśnie z tego liścia. No ale to, co mi z niego wyrosło, to niestety Paczka zielonych liści. Nie jest to pocieszające, że się już ładnie nie wybarwia. Burle Marx ma bajeczne e, wybarwienia właśnie w tej wersji z wariegacją, no ale no nic nie zrobię. Będę miała takiego. Postawiłam go na parapecie okna wschodnio-południowego. Może go przytnę na wiosnę, może coś się zmieni. Zobaczymy. Będę próbowała. Cieszę się też z tych liści, ponieważ ogólnie Burle Marxy są przepiękne. No i ciekawą sprawą będzie obserwowanie, co tam się z nim wydarzy w przyszłym sezonie. Będziemy przy tym. Teraz pokażę Wam coś, co bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Dopiero po przestawieniu na zachodni parapet, dopiero po zapomnieniu o tej roślinie zaczęły się tutaj dziać pozytywne rzeczy. A mowa, moi drodzy, o moim filodendronie Pink Princess. Tutaj mam sadzonkę z Obi, to wszystko, która zaczęła w końcu w miarę fajnie rosnąć. Wypuściła ostatnio taki oto liść i idzie już kolejny. Natomiast tutaj mamy biedronkową princeskę. Zobaczcie. I wypuściła mi taki piękny listek. Także słuchajcie, zachodnie okno, naturalne słoneczko to jest to, co się spodobało tej princesce. Pojawiają się już jakieś tam ładne wybarwienia. Ten fakt właśnie, że ona tutaj zaczęła rosnąć, sprawił, że nie chcę się jej pozbywać, chcę jej dać szansę, chcę jej dać też podporę, no bo troszeczkę mi się tutaj e, niestabilnie, wiecie co, trzyma. Jak ją podeprę, zobaczcie, będzie no, ładniej wyglądała. Philodendron Pink Princess nadal w mojej kolekcji. Zaczyna mnie pozytywnie zaskakiwać i sprawiać trochę radości, także fajnie jest i nadal się trzyma. No i moi drodzy, zaraz obok Philodendrona Pink Princess chcę Wam zaprezentować tutaj e, taką bardziej odjechaną, podrasowaną wersję e, Philodendron Pink Princess Marble, który ma gwarantować nam ładne wybarwienia, takie bardziej e, rozsiane po całej blaszce liściowej. Widzę, że tutaj mój okaz przy, wypuszcza przepiękne listki o takim mocnym różu i one wcale nie bledną, ponieważ ten listek większy, różowiutki, jest starszy i jeszcze ma ładne wybarwienia. Tą princeskę też sobie przesadzaliśmy właśnie w ostatnim odcinku po unboxingu właśnie świątecznej paczki z Hopa. Także jak widzicie, ma się fajnie po trzech dniach. Czekam na kolejne liście. Myślę, że to będą fajne niespodzianki i że ten filodendron będzie mnie pozytywnie zaskakiwał. No i nawiązując do ostatniego unboxingu Hopa, tutaj widzicie tego filodendrona Atabapoense, którego będę na pewno cięła i ukorzeniała, ponieważ Chyba że dałabym mu tak podporę i by sobie rósł. No nie wiem. W każdym bądź razie jest to ostatni filodendron, który w tym roku dołączył do mojej kolekcji, ale nie ostatni, który Wam dzisiaj pokażę, bo nie idę po kolei. Jest, jest bardzo ciekawy, ma fajne takie, słuchajcie, bordowe spody. Mam też oczywiście filodendrona Billietiae, który widzę już po tym małym listku tam z tyłu, że jest przelany. Bilek czeka na przesadzenie. Wypuszcza coraz ładniejsze liście. Ten jest teraz najnowszy, zobaczcie. Przepiękne. No wiadomo, te rośliny mogą naprawdę wyrosnąć do ogromnych rozmiarów. W ostatnim odcinku na kanale Sydney Plant Guy widziałam Atabapoense, który miał półtora metrowe liście. Przeogromny. No ja tutaj mam takiego maluszka, no ale wiecie, nie mogę mieć takiego olbrzyma w domu, także niech sobie teraz będzie jeszcze. Jakbym miała zdecydować, który mi się bardziej podoba, no to chyba jednak moje serce bardziej skrada e, Bilek, ponieważ ma fajne pomarańczowe łodygi. Tutaj idzie już nowy listek. No niestety, powiązałam go tak prowizorycznie, żeby miał trochę ładniejszy pokrój. Może wymyślę coś ładniejszego, no ale pokazuję Wam to, jak to teraz u mnie wygląda. Wiecie, czasami się coś zrobi, zostawi i idzie się dalej. Pomyślę, z daleka wygląda fajnie, te liście nie są takie, wiecie, rozłożone. Natomiast tutaj będę jeszcze myślała, co tutaj zrobić z tym gagatkiem. Oba filki będą przesadzane w jednym z nadchodzących odcinków w troszkę bardziej oddalonej przyszłości, ale taki odcinek na pewno się pojawi. Dajcie znać, który filodendron bardziej Wam się podoba, Atabapoense czy Billietiae. No a teraz chcę Wam pokazać mojego filodendrona Brandtianum o przepięknie posrebrzanej blaszce liściowej. Jest to filodendron, który no jest nieziemsko piękny moim zdaniem. Ma bardzo hipnotyzującą tą blaszkę liściową. Ja zaczynam mieć taką małą obsesję na jego punkcie, bo chciałabym, aby mi ładnie rósł. Natomiast tak się nie dzieje, ponieważ on potrzebuje dużej wilgotności powietrza, wypuszcza bardzo takie malutkie listki, ma problemy z ich rozwijaniem. Także słuchajcie, jak tylko mm, będę robiła porządki w witrynie, no to on z powrotem wraca do witryny. No i też mi się podoba wizja, słuchajcie, rozmnażenia tego filodendrona. Chciałabym go sobie zagęścić takimi malutkimi sadzonkami, no ale myślę, że to dopiero zrobię na wiosnę. Zobaczę.
Zobaczę, co z tym zrobię. No na razie stoi w miejscu, jak widzicie. Stracił może ze trzy dolne liście, ponieważ zdarzyło mi się go przesuszyć niestety. Natomiast żyje. Żyje, ma się dobrze, jest zdrowy. No i jest mm, piękny, sami powiedzcie. Kolejny ulubieniec. Idziemy po kolei. Słuchajcie, to jest mój filodendron Florida Ghost. On jest teraz aktualnie największym filodendronem w mojej kolekcji. Zobaczcie, jakie ma przepiękne miętowe te listeczki, które były kremowo-białe jeszcze niedawno. One właśnie się później wybarwiają do takiego delikatnego, kremowego, yy, miętowego koloru. No a z czasem, jak są już bardzo, bardzo stare, no to zielenieją tak jak zwykła Florida. Ja tą Floridę sobie hoduję od tam jednego czy dwóch listków. Kupowałam tą sadzonkę na Facebooku od prywatnego kolekcjonera. Przepiękne ma te listeczki. I tutaj się rozwija nowy, jak widzicie, będzie bielutki, idzie jeszcze następny. To jest jedna z moich ulubionych roślin. Potrzebuje bardzo dużo światła i to jest jedyny warunek, aby e, ładnie rósł i się wybarwiał. Dajcie znać, czy macie filodendrona Florida Ghost w swoich kolekcjach i czy uwielbiacie go tak samo jak ja. Moi drodzy, jak mogłam zapomnieć o moim pięknym skandensie? To też jest przecież filodendron, powinien znaleźć się na początku e, razem właśnie z tymi filodendronami przewieszającymi się. Oto jeden z moich pierwszych filodendronów, przepiękne, pnącze, zielone, o serduszkowych listkach. Bardzo je lubię, rośnie bezproblemowo. Oczywiście też był zaatakowany przez wciornastkę, ale troszeczkę więcej udało mi się go odratować. No zobaczcie, jak on przepięknie rośnie. Był o wiele krótszy, jak Wam go ostatnio pokazywałam. Zmieniłam mu stanowisko na półkę przy oknie południowo-wschodnim i ten cały przyrost tutaj przez grudzień mi się tutaj pojawił, także niech sobie fajnie rośnie. No, zielonego skandensa mam i ja, nie mogło go też zabraknąć, jest przepiękny, witalny, no i te serduszkowe listeczki mówią same za siebie, a do tego pięknie błyszczą, jak się je wyczyści. Dobrze, dobrze, że mi się o nim przypomniało. Teraz, kochani, chcę wrócić do tych dwóch roślin, na których zobaczyłam dzisiaj wciornastkę właśnie przy okazji przygotowań do tego odcinka. E, niestety, niestety, one są po oprysku polysektem, jeszcze sobie obsychają. E, niestety jest to mój filodendron tortum, e, którego wciornastka zauważyłam właśnie w tym młodziutkim listku. Ten listek, który się wcześniej rozwijał, również trochę ucierpiał. Tego filodendrona mam z Jungle Boogie, z tego Mystery Boxa, słuchajcie. Jak widzicie, no rośnie. Rośnie nadal u mnie, żyje, jest mu dobrze, siedzi w witrynie póki co. E, natomiast, bo chcę, żeby troszeczkę, wiecie, nabrał jeszcze masy, <laughs> zanim go wystawię z witryny.
Natomiast no cieszę się, że w porę te wciory tutaj stąd przepędziłam. Ja jeszcze tym roztworem Polysektu go podlałam. On jest właśnie w mieszance bigosu, takiej bigosowej, świątecznej. No i co? I gdyby nie te wciory, to wszystko byłoby super. Zobaczcie, roślina jest niesamowita. Nie mam do niego osłonki, bo on wisi w window flower pot, takiej przyczepianej osłonce do, do szyby witryny. Jest zupełnie inny niż wszystkie inne rośliny. No i bardzo się cieszę, że mam go w kolekcji. To naprawdę przepiękna roślinka. No i kolejny gagatek, który oberwał od wciornastka, a w zasadzie zaczął obrywać, no to jest mój filodendron melanochrysum z Obi. Jak widzicie, ma przepiękne, duże liście. Ten liść tutaj oberwał, ponieważ mój synek gdzieś go dosięgnął. Także mam takie brzydkie tutaj uszkodzenia mechaniczne. Natomiast reszta ma się w miarę ok. No, zobaczymy, co to będzie. No niemniej jednak nie można mu odmówić uroku, piękna. Tutaj ten szczyt, którego dorobił się, brzydki w obi, obcięłam, bo nie mogłam na niego patrzeć. Ale na razie nie widzę tutaj, żeby startował gdzieś z jakiegoś oczka. No i ten filodendron niestety, ale też czeka jeszcze na przesadzenie. Także przesadzę go do jakiegoś takiego chrupiącego, aroidowego miksu premium. Dam mu lepszą podporę, ładniejszy palik, mocniejszy. I myślę, że, że zacznie rosnąć. A jak tam wasze filodendrony melanochrysum są kapryśne? Rosną wam szybko? A może tak jak u mnie yy, stoją w miejscu? Dawajcie znać w komentarzach. Mój przedostatni nabytek to jest filodendron Plowmanii, który przyszedł do mnie z, w imporcie zimowym z Ecuagenery. Paczka szła akurat w najgorsze mrozy. No i ten filodendron jest teraz na małej kwarantannie. Pokażę Wam tutaj jego zdjęcie, jak przyszedł. Muszę przysiąść do tych roślin i obejrzeć je, jak one sobie tam radzą. One były posadzone właśnie do dużej donicy i zostawione, podlane Super Thrive'em i rizotonikiem. Filodendrona Plowmanii też będziemy niedługo przesadzać, podobnie jak resztę tego importu. No i słuchajcie, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca. Nie było tu jakichś dużych, szałowych roślin, ale myślę, że i tak są to interesujące rośliny i naprawdę sprawiają mi dużo frajdy podczas ich uprawy i obserwowania, jak rosną. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, to bardzo pomaga moim filmom. Dzięki łapkom w górę i Waszym komentarzom te filmy, mam wrażenie, trafiają do większej ilości odbiorców, co też mnie motywuje i cieszy i motywuje do dalszego nagrywania, żeby te filmy się jednak często pojawiały. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, no to zachęcam do subskrypcji, no bo filmów będzie więcej i więcej, a Wy będziecie dzięki temu na bieżąco. Kochani, głowę mam pełną pomysłów do nagrywania filmów, tylko muszę znaleźć czas na, na właśnie nagrywanie i montowanie. Wbijajcie też na mojego Instagrama, tutaj się pojawi zaraz nazwa.
mojego konta na Instagramie. No i jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się w nowym roku w kolejnym filmie na temat mojej wishlisty. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa.